Cześć, jest już pół do dziewiątej. Byłem po wywar z rana. Ja tam wczoraj zostawiłem ciągnik, bo nic nie leciało. Dzisiaj robię w ten sposób, że rzucam belkę, podjeżdżam, podpinam wałek, skręcam ją, jadę po drugą, skręcam ją, dodaję później kiszonkę z kukurydzy, wywar, śrutę, skręcam i rozdaję. Tak będzie lepiej, a w tej chwili jak się kręci, to pościelę bykom. I dzisiaj będziemy testować Belarusa z beczką dziesięć tysięcy litrów. Będę woził po ferment, bo czas nagli, nie ma co czekać na Zetora. Przegrywam wojnę z maszynami. Zawsze myślałem, że kredyty wykończą to gospodarstwo. A okazuje się, że te gospodarstwo wykończą maszyny. Właśnie się zepsuł Belarus. Byki głodne. Nakręciłem wóz paszowy. Odłączyłem, znaczy wyłączyłem wałek, chcąc wykręcić w drugą stronę. Wrzuciłem wsteczny, wcisnąłem sprzęgło oczywiście, ale sprzęgło nie zadziałało. Na to wychodzi, bo wrzucając wsteczny, wrzuciłem go przez tryby. Po prostu pociągnąłem przez tryby, wbił i zadusiło ciągnik. Co się okazało? Nie mogłem, nie mogę wyrzucić wstecznego teraz. Zablokowany jest. Nie mogę wyrzucić też tutaj półbiegu. Jest zblokowana skrzynia. Żeby go odpalić, trzeba wziąć na luz i wajchę do siebie. No to ten czujnik znalazłem, wypiąłem, zmostkowałem. Próbowałem kręcić rozrusznikiem na sprzęgle. No i sprzęgło nie wysprzęgla. Czyli rozrusznikiem cofam do tyłu. Biegu dalej nie mogę wyrzucić. A teraz wóz paszowy jest pełny. Złapany na ten zaczep Hitachi, czy jak to się nazywa, przez podnośnik podnoszony. Czyli nie mogę go nawet wypiąć. Nie mogę go odpalić. I nie mogę wyrzucić biegu. Najprawdopodobniej poszło sprzęgło. Mimo tego, że pół roku temu było całe wymienione nowe. Kosztowało to mnóstwo kasy.
I teraz co? Wziąłem linkę. Przyjedzie zaraz kolega większym ciągnikiem. Spróbuję mnie szarpać do przodu. Może tryby się zluzują i przynajmniej wyskoczy bieg. Jak wyskoczy bieg na luz, będę mógł go odpalić, odpiąć wóz paszowy, zaciągnąć go w suche miejsce. No i co dalej? Przecież jego, jeżeli to sprzęgło rzeczywiście jest rozwalone do wymiany, to trzeba go rozpoławiać. Ja nie mam o tym zielonego pojęcia. Mój mechanik, co robi Forschritta, nie ma czasu nawet go dokończyć za bardzo. Na pewno nie będzie chciał się zająć. Ja potrzebuję jakiegoś fachowca, który ze mną to zrobi. Oczywiście zapłacę pieniądze za robotę. Ja będę do pomocy. Trzeba go rozpoławić, zrobić sprzęgło. W tej chwili nie mam Zetora, nie mam Belarusa, nie mam Tura, nie mam nawet jak nakarmić tych zwierząt. Władkiem nie pojadę po siano, bo Władek nie dojedzie przez te kolejny i przez to błoto. Jedynie co mogę robić, to tym ruskiem ciągnąć belkę na, na lince, zaciągać do obory, sia, karmić sianem ręcznie, polewać wywarem i dawać łopatą treściwe, pełnoporcjówkę. To jakoś by to przeszło, ale Belarus jest koniecznie potrzebny. On tutaj zastępuje teraz wszystkie ciągniki. Już nie mówię o tym, że mam nawet nawóz nierzucony na rzepak w tej chwili. Jest tragedia. Także jeśli ogląda to ktoś, kto jest w stanie ze mną rozebrać ten ciągnik, to bardzo proszę o pomoc. Oczywiście zapłacę tyle, ile trzeba. I razem jakoś może wymienimy te sprzęgło. Ja muszę tutaj zmostkować linkę lepiej, żeby się nie rozjechała. Czekam na kolegę i będziemy go szarpać. Dobrze, że tur chociaż uniesiony, to jest jak podczepić. Czekam na kolegę, w dalszym ciągu linkę już podcięta, czy <clears throat> czeka. A młode cielaczki wyszły na wybieg. Ja im tam otworzyłem trzy dni temu. Dopiero się zdecydowały. Takie są roztropne. Fajny widok, jak tak sobie chodzą. Już go słychać. Już go czuć. Zaraz się wyłoni. Zgadnijcie, co to będzie.
Idzie. Idzie jak dzik. Już widać krokodyla. O. Nie ma lekko. O kurwa, zabiłby. O, jest lina mocna. To jest normalnie nie do wiary, ale oddało mu, jak mnie przeciągnął. Sprzęgło zaczęło działać, coś się zawiesiło. Nie wiem, o co to chodzi. Mam nadzieję, że to nie jest zapowiedź, że ono zaraz siądzie całkiem. Jadę teraz rozdać wóz paszowy. Nie no, nie uwierzycie. Walnęła chyba pompa hydrauliczna. Chciałem otworzyć klapę, tylko zabrzęczało, rozkręciła się i teraz brzęczy. Głośno chodzi. To jest jakiś szok, kurwa. Zaraz spróbuję podochodzić. Nie no, jednak, jednak tutaj coś ze sprzęgłem jest nie tak. Bo brzęczy tutaj w okolicach sprzęgła. Nie działa W O M i nie działa pompa hydrauliczna. Myślałem, że to pompa siadła, a to jednak to sprzęgło. Dzwoniłem do takiego mechanika, mówi, że piasta jakaś się oberwała, co napędza właśnie wałek, co napędza W O M i pompę hydrauliczną i trzeba rozpoławiać silnik. Także mechanik potrzebny od zaraz. Ja jestem do pomocy, umyjemy go, trzeba go rozpoławiać. Jest ponad sto byków do wykarmienia, nie mam czym. A już nie mówię o tym, że rzepaki nawet nie podsypane. Dobra.